sześćdziesiąt jeden ran tłuczonych na głowie, tułowiu i kończynach. Liczne krwiaki podskórne i wewnętrzne. Złamane żebra, złamany nos, złamana żuchwa. Złamanie kości czaszki w okolicy potylicznej i ciemieniowej. Złamania kości rąk, liczne wylewy krwawe w mięśniach i narządach wewnętrznych. Pęknięcie śledziony, uszkodzenie nerek i wątroby. Głębokie otarcia skóry na nadgarstkach i kostkach. Ślady kneblowania i duszenia. Otarcia skóry twarzy i szyi od uderzeń i szarpania. Liczne rany tłuczone skóry głowy, krwiaki pod czaszką, obrażenia mózgu od uderzeń tępym narzędziem, woda i piasek w drogach oddechowych oraz żołądku, które świadczą, że żył w momencie wrzucenia do wody. To nie jest opis z sekcji zwłok z kolejnego serialu Netflixa o seryjnym mordercy. Dokładnie tak w rzeczywistości wyglądała męczeńska śmierć księdza Jerzego Popiełuszki, której czterdziesta pierwsza rocznica przypada właśnie dzisiaj. Człowieka walki, który miał odwagę mówić prawdę. Człowieka, który mówił, że zło należy dobrem zwyciężać. Że człowiek nie może być niewolnikiem kłamstwa, że sumienie stoi ponad jakimkolwiek rozkazem. Swoją niezłomną postawę przypłacił życiem. Porwany, torturowany i w końcu zamordowany przez funkcjonariuszy komunistycznej Służby Bezpieczeństwa. Dziś mijają kolejne lata od tamtej zbrodni, a my wciąż nie poznaliśmy całej prawdy. Bo jego historia to nie tylko zwykła historia. To rana, która się nie goi, gdyż prawda została przykryta gruzami transformacji ustrojowej. Bo nie wszyscy winni zostali nazwani po imieniu, bo ci, którzy mieli odwagę szukać prawdy, często znikali z przestrzeni publicznej, tak samo jak on. Dopóki ta sprawa nie zostanie w pełni ujawniona, dopóki archiwa nie będą zamknięte, dopóki nazwiska i powiązania będą ukrywane, dopóty cień tamtego układu będzie trzymał Polskę w swoich brudnych rękach. Bo to właśnie na tej zbrodni zbudowano późniejszy układ i kompromis, który do dziś zatruwa polskie życie publiczne. Dlatego dziś, w rocznicę śmierci księdza Jerzego Popiełuszki, trzeba powiedzieć sobie jasno: Polska nie będzie wolna, Dopóki prawda o jego śmierci nie ujrzy w pełni światła dziennego. W imię sprawiedliwości, w imię pamięci, w imię wolnej Polski, my, Polacy, żądamy prawdy. Bo tylko prawda może nas wyzwolić.